Dagmara Moranowska, witam i zapraszam na szczegóły prognozy pogody. A pogoda w Polsce zaczął kształtować układ wyżowy, który w tym nadchodzącym tygodniu zagwarantuje nam piękną i słoneczną pogodę. Ponadto do naszego kraju napływają masy cieplejszego powietrza. I taka aura utrzyma się z nami co najmniej do czwartku, ponieważ od piątku powrót niestety nieco bardziej zimowej pogody. Tej nocy nad obszarem całego kraju będzie bardzo pogodnie, okresami zupełnie bezchmurnie, jednak w centrum i na zachodzie kraju o poranku będą tworzyły się gęste mgły i zamglenia ograniczające widoczność, natomiast na wschodzie dokuczać będzie nieco silniejszy wiatr. Na termometrach w nocy od 0 do maksymalnie 2 stopni na przeważającym obszarze, najcieplej we Wrocławiu, tam około 3 stopni. Jutro kontynuacja tej bardzo pogodnej aury w całym kraju. Zachmurzenie będzie małe, okresami zupełnie bezchmurnie. Na termometrach w ciągu dnia od 6 do 9 stopni na wschodzie i na północy kraju i od 13 do nawet 14 stopni na zachodzie kraju. Spójrzmy teraz na mapy dla naszego regionu. Noc na Kujawach i na Pomorzu również będzie bardzo pogodna, zupełnie bezchmurna. Na termometrach o poranku od 1 do maksymalnie 2 stopni, jednak na zachodzie naszego regionu o poranku będą tworzyły się również silne mgły i zamglenia. Jutro w całym regionie dominować będzie piękna, słoneczna pogoda, na termometrach od 9 do 10 stopni. Na barometrach teraz wahania ciśnienia jutro 1025 hektopaskali. Udanego tygodnia Państwu życzę. Do zobaczenia.